Dzień dobry, moje imię i nazwisko Sławek Łosiński, pracuję w firmie Mas Seeds. Witam Państwa serdecznie z gospodarstwa rolnego w miejscowości Nawra, należącego do hodowli roślin Strzelce, gdzie będziemy prezentować Państwu odmianę Hulk. Odmiana, która znajduje się za moimi plecami, jest to odmiana o przeznaczeniu głównie kiszonkowym. Cechą charakterystyczną odmiany, na jaką my zwracamy zawsze uwagę, proponując Państwu tą szczególnie odmianę, jest to, że ona zawiera bardzo dużo ziarna. Wiemy, że sekretem dobrej kiszonki jest zawsze zawartość ziarna, która powoduje, że mamy skrobię i energię. To jest przykładowa kolba Hulka, którą ją tutaj mamy. Kolba jest duża, w pełni wypełniona. Możemy sobie policzyć ziarniaki, możemy później ocenić fazę planty. Też jeśli zwracacie uwagę często na wydajność, czyli to, co jest bardzo ważne, mamy masywną roślinę, mamy duży, szeroki liść i bardzo sztywną, niepodlegającą wyleganiu łodygę. Jest to odmiana, która sprawdza się na wszystkich rodzajach gleb i też, jak widać, generuje porządny, duży plon. Serdecznie zapraszamy do oglądania.
Целился, но не туда. Ты промазал, и в этом лишь только ты, твоя вина, твоя вина. Мальчик будет очень долго плакать. Мальчик целился, но не туда. Ты промазал, и в этом лишь только ты, твоя вина, твоя вина. Мальчик будет очень долго плакать. Мальчик целился, но не туда. Ты промазал, и в этом лишь только ты, твоя вина, твоя вина. Мальчик будет очень долго плакать. Мальчик целился, но не туда. Ты промазал, и в этом лишь только ты, твоя вина, твоя вина. Мальчик будет очень долго плакать. Мальчик целился, но не туда. Ты промазал, и в этом лишь только ты, твоя вина, твоя вина. Мальчик потерял.